Dzień dobry, witam Państwa ponownie. Rozpocznę drugą część naszej konferencji, która będzie złożona z krótkich, bardzo intensywnych i mam nadzieję bardzo ciekawych prezentacji wybranych części naszego systemu. Trzeba o tym pamiętać, że my nie jesteśmy w stanie na jednej krótkiej konferencji przekazać Państwu wszystkiego, co byśmy chcieli pokazać, no ale wybraliśmy zestaw takich rzeczy, na których chcielibyśmy się dzisiaj skupić, właśnie po to, żeby dać Państwu pewien materiał do przemyśleń w własnych projektach, we własnych wdrożeniach, we własnych firmach. Na tej prezentacji skupię się odrobinę na ergonomii pracy z systemem, czyli jak zapewnić, żeby z tym systemem pracowało się wygodnie, szybko, sprawnie, niezależnie od tego, w jakim interfejsie. To jest duże wyzwanie, ponieważ oferujemy naszym klientom trzy interfejsy użytkownika. Klasyczny Windows, przeglądarkowy w web portalu oraz na smartfonach w postaci aplikacji mobilnej. Każdy ten interfejs jest inny, każdy ma swoją specyfikę i tak naprawdę powinno się go inaczej projektować. To robimy. Natomiast jak sprawić, żeby to projektowanie, w szczególności projektowanie low-codowe, nie było zbyt uciążliwe dla administratorów? Czyli jak sprawić, żeby mieć tę samą wspólną dla wszystkich interfejsów konfigurację, a zupełnie inny wygląd i funkcjonalność dostosowaną do tych interfejsów. Muszę Państwu się przyznać, że jestem bardzo intensywnym użytkownikiem platformy Intense, więc można powiedzieć, że ta konferencja jest również dla mnie. To, co będę dzisiaj pokazywał na programie, to będzie fragment mojej pracy na kopii bazy danych z kwietnia, na której pracuję, kopii zanonimizowanej, żeby nie było tam danych wrażliwych. Będę pokazywał pewne elementy związane z wygodą pracy na systemie w różnych interfejsach. Oczywiście o ergonomii można mówić wiele, wiele godzin. Jako że mam tylko 20 minut, skupię się na wybranych zagadnieniach. Po pierwsze, na nowych możliwościach analizy historii zadań, czyli tego, co się wydarzyło, zanim zadanie do mnie trafiło w module BPM i co się z nim stało, kiedy ono już ode mnie wyszło do dalszej realizacji. Następnie drugi punkt tej prezentacji to jest prawy panel w interfejsach Windows i www. Oraz będą te rzeczy przeplatane informacjami na temat filtrowania i zapisywania układów, co bardzo istotnie podnosi efektywność pracy na różnych urządzeniach. Tak jak wspomniałem na początku, we wszystkim tym będę starał się zaakcentować, że pracujemy na bardzo prostej, wspólnej konfiguracji, po to, żeby ten narzut administracyjny w utrzymaniu platformy w Państwa organizacjach był minimalny.
Dobrze, zacznijmy od historii zadań. Inbox to jest podstawowe miejsce, gdzie zadania dla użytkownika do wykonania trafiają. I to jest taka pewna mgła, bo wiemy, że coś mamy zrobić, ale jak odpowiedzieć na pytanie, kto i kiedy to zadanie zlecił, jak odpowiedzieć na pytanie, co się działo wcześniej, przez ile inboxów to zadanie przeszło, kto wykonywał zadania, kto akceptował, kto zlecał. Następnie, co się stało później. Ja swoją pracę wykonałem, czy następne osoby wykonały tę pracę. Czy zadanie jest już ukończone, czy jeszcze utknęło u kogoś, być może u kogoś, kto jest na urlopie. A wreszcie, czy dotrzymaliśmy terminów, które zostały założone. To jest taka pewna BPM-owa mgła, którą bardzo chcielibyśmy być w stanie usystematyzować, pokazać w sposób ciągły, spójny i bardzo prosty interfejsowo. I tak, w zasadzie odpowiedzi na te pytania uszeregowane chronologicznie mogą nam dać bardzo, bardzo wiele możliwości analitycznych. W wersji 22.1, której premiera, jak wspominałem, miała miejsce na początku kwietnia, dostarczyliśmy Państwu nowe rozwiązanie. Nowe rozwiązanie, które taką historię zadań pozwala w dowolny sposób analizować. Czyli dostajemy szybką i bardzo prostą odpowiedź na szereg pytań. Jak zadanie do mnie trafiło, co się wydarzyło później, co się wydarzyło wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Ale co jest bardzo ważne, jakie zadania realizowali również moi pracownicy i współpracownicy. Czy wszystko było realizowane w założonych terminach. I co bardzo, bardzo istotne, to wszystko dostępne jest pod jednym klikiem. Nie wymaga żadnej dodatkowej konfiguracji, prawie żadnej. To za chwilę pokażę Państwu na programie. Myślę, że to będzie ciekawsze niż opowiadanie o tym na sucho. Spójrzmy na podstawowe menu naszej aplikacji. Pojawił nam się nowy przycisk Historia zadań i to jest w zasadzie wszystko, co trzeba wiedzieć, żeby wywołać tę nową analizę. Okno, które nam się pojawia, jest podzielone na kilka części. W górnej części przede wszystkim mamy rzeczy związane z filtrowaniem, czyli możliwością wybrania, za jaki okres przede wszystkim chcę analizować zadania, które przez mój inbox przeszły, które ja zrealizowałem. Można też w łatwy sposób sprawdzić określone kategorie, co się z nimi działo, czy odfiltrować do rzeczy najistotniejszych z priorytetem wysokim. To wszystko, tak jak wspominałem, dostępne pod jednym klikiem. Z lewej strony mamy część odpowiedzialną za informacje o zadaniach, które wykonałem, czyli co do mnie trafiło, kiedy to zrealizowałem, jakie było moje zadanie i co z tym zrobiłem. Możemy to uszeregować w bardzo wygodnych interwałach czasowych, od zadań, które wykonałem niedawno, do tych nieco starszych w ramach przyjętego zakresu czasu. Prawa strona to jest obiekt, dokument związany z tym zadaniem, czyli Konkretne informacje na temat tego, co miałem do zrobienia. I wreszcie po prawej stronie w formie graficznej przedstawiony cały proces od momentu, kiedy zadanie powstało, wyróżniony ten węzeł, w którym do mnie trafiło, a następnie co działo się w kolejnych inboxach kolejnych osób. Tutaj widać, że zleciłem zadanie do implementacji, zostało ono wykonane w 23 godziny 12 minut w terminie, poszło dalej do testów, testy zostały zrealizowane, zadanie zostało przekazane do dalszych testów na bazie produkcyjnej i tak dalej, i tak dalej. Mamy pełną informację o tym, co działo się z zadaniami, które zleciłem. Oczywiście ten proces może wyglądać inaczej dla każdego zadania, które przez mój inbox przeszło. System w pełni informuje o tym, co się działo przed tym, jak zadanie do mnie trafiło i po tym, jak już ode mnie wyszło. Co więcej, w bardzo prosty sposób mogę przełączyć się na innego operatora, którego inbox mam udostępniony odpowiednimi prawami i mogę sprawdzić, co on w danym okresie czasu robił. W tym wypadku widzę, że trafiło do niego zgłoszenie asysty technicznej. To zgłoszenie trafiło do kilkunastu osób jednocześnie. Następnie w ciągu 2 minut zostało przydzielone konkretnej osobie. Nasz moduł RPA zakończył automatycznie wszystkie zadania niepotrzebne innym i mam też pełną informację, jak dużo zadań i w jakich terminach dana osoba zrobiła. Wracając do swojego inboxa, czy do swoich tak naprawdę historii zadań zrealizowanych, pamiętajmy o tym, że po prawej stronie jesteśmy w stanie uzyskać panel, na którym mamy pełną informację o tym, co się działo z zadaniem przed i po w formie graficznej. Wróćmy zatem do prezentacji. Druga rzecz, którą chciałbym Państwu dzisiaj omówić, pokazać, bardziej zasygnalizować, bo rzeczywiście tempo jest bardzo ekspresowe, to przypomnienie i omówienie prawego panelu na listach. Jak Państwo pewnie wiedzą, bo to jest funkcjonalność dostępna już od kilku wersji, trochę czasu poświęciliśmy również tej funkcjonalności rok temu na naszej konferencji. Panele służą zwiększeniu wygody pracy z listami. Te panele, które Państwo już znają, typu załącznik, komentarze, działania, akcje czy podgląd obiektu, to już nie są nowości. Z nowych paneli, które się pojawiły, to oczywiście historia zadań, którą przed chwilą Państwu prezentowałem. Należy pamiętać, że w przypadku paneli mamy dowolną konfigurację i ona jest specyficzna dla konkretnej listy. Za chwilę to postaram się pokazać również na programie, może bardziej przypomnieć i zachęcić Państwa do stosowania tych układów panelowych. Właśnie, jeśli mowa o układach, to każdą jedną konfigurację każdej listy jesteśmy w stanie zapisać w formie nazwanego układu. Jeżeli w jakiś sposób, w jakimś scenariuszu nam się wygodnie pracuje z odpowiednio ułożonymi kolumnami, z odpowiednio ułożonymi formatowaniem graficznym, panelami, szerokościami kolumn itd., itd., to wszystko można zapisać i w dowolnym momencie jednym klikiem odtworzyć tak, żeby tę pracę wykonywać jak najwygodniej. Na początek przypomnimy sobie, jak to wygląda w interfejsie Windows. To będzie pewne przypomnienie z poszerzeniem tego, co się wydarzyło w ostatnich wersjach. Natomiast w drugiej części pokażę Państwu pewne zmiany, które nastąpiły w interfejsie www oraz w interfejsie na telefony, czyli interfejsie mobilnym. Więc znów przejdźmy do prezentacji na programie. Zaczniemy tam, gdzie skończyliśmy przed chwilą, czyli na oknie historii zadań. To jest dokładnie to samo miejsce, które widzieliśmy, ale spójrzmy na panele po prawej stronie. Tutaj mamy inne możliwości, czy dodatkowe możliwości, nie tylko historię. Możemy zobaczyć podgląd, możemy zobaczyć pełną konwersację, która z danym zadaniem się toczyła. I to może wyglądać inaczej dla różnych list. Jeżeli mamy listę, na której są istotne koszty i podpięte pod to faktury, to pewnie będziemy chcieli mieć spory dokument załącznika na tej liście widoczny po prawej stronie. Jeszcze inaczej może to wyglądać na inboxie, czyli w miejscu takim głównym panelu sterowania swoimi zadaniami, gdzie możemy potrzebować widzieć tych paneli dużo więcej równocześnie. Czyli oprócz załącznika, który jest z danym obiektem związany, chcielibyśmy zobaczyć pełną konwersację, która tego dokumentu dotyczyła. Chcielibyśmy mieć łatwość dostępu do akcji i działań na danych dokumentach BPM-owych. Wreszcie być może chcielibyśmy zobaczyć nowy panel historii, w tym wypadku ułożony w poziomie na dole listy, bo taki układ też przewidzieliśmy dla Państwa, też z pełną funkcjonalnością, czyli po jednym kliknięciu w zadanie możemy zobaczyć, w jaki sposób ono do nas trafiło, od kogo i kiedy. Także mamy bardzo różną specyfikę różnych list, a chcielibyśmy, żeby to było bardzo proste w konfiguracji. Jak to zrobić? Po pierwsze, daliśmy możliwość skonfigurowania, które panele mają sens dla której listy. Na przykład, jeżeli spojrzymy sobie na listy standardowe, w tym wypadku na inbox, zaznaczamy, które panele dla inboxa mają w naszej organizacji znaczenie. Spośród tych wybranych przez administratora każdy użytkownik ma szansę wskazać te, które są dla niego istotne i wyświetlić tylko te, które chciałby zobaczyć. W momencie, kiedy to sobie wszystko poukłada, no oczywiście dostosuje szerokości kolumn, kolorowania, najróżniejsze możliwości formatowania. Następnie może to zapisać w formie konkretnego układu, innego układu na każdej liście, nazwanego, z którego szybki dostęp później mamy do danych. Możemy te dane sformatować graficznie, pokolorować, wprowadzić Najróżniejsze elementy, w tym podsumowania, które nas sprawią, że wygoda pracy z taką listą będzie dużo większa. W tym momencie chciałbym też Państwu przypomnieć, że istnieje obszar w systemie dostępny dla każdego użytkownika, gdzie można wygodnie zarządzać wyglądem swoim kontem i wyglądem swoich list. A więc mamy parametry związane z filtrowaniem, z pokazywaniem list oraz sposób działania paneli, albo predefiniowany, albo w układzie zaawansowanym, który umożliwia pełną już pracę konfiguracyjną dla użytkownika. Jeżeli mamy taki tryb zaawansowany, możemy dowolnie te układy paneli zmieniać. Tutaj taki przykład, gdzie obok załączników będziemy chcieli przeciągnąć i pokazać komentarze. Wiemy, że tutaj ich nie ma zbyt wiele, więc może pod nimi jeszcze zmieścimy sobie podgląd dokumentu i w tym momencie ta sama lista ma już bardzo dużo informacji dodatkowych, nie tylko o załączniku, ale na pierwszy rzut oka widzimy o wszystkim, co się z tym dokumentem działo, jeśli chodzi o konwersację czy zawartość. Co jest jeszcze bardzo ciekawe, możemy wykorzystać do pracy wiele, wiele monitorów. To znaczy, jeżeli zdecydujemy się na to, żeby na przykład załączniki oglądać na drugim monitorze, możemy takie okienko z panelem uwolnić, przeciągnąć na drugi monitor i w wygodny sposób pracować z pełną listą na jednym monitorze i dużym załącznikiem na drugim monitorze. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj pełną dowolność konfiguracyjną pod warunkiem zaznaczenia tego parametru tryb zaawansowany. I tak jak już kilkukrotnie wspominałem, bardzo warto te rzeczy zapisywać w układach. Za nami już druga prezentacja i cały czas obracaliśmy się w interfejsie Windows. Nie było tam bardzo wielu nowości z ostatnich miesięcy. Mi zależało na tym, żeby przypomnieć Państwu o pewnych rozwiązaniach, które w ciągu wielu ostatnich wersji pojawiały się w platformie Intense. Z nowości, na które warto zwrócić uwagę, to oczywiście kilkukrotnie wspomniana historia zadań oraz dodatkowe możliwości formatowania list, formatowania graficznego, co bardzo jest w stanie zwiększać czytelność tychże list. Przejdźmy teraz już do interfejsu www Mobile. Tak jak wspomniałem na początku, zależało nam, żeby cały obszar związany z panelami podlegał jednej tej samej konfiguracji. Czyli jeżeli przygotujemy konfigurację dla interfejsu Windows, zalogujemy się przez www, żeby wprawdzie dostać interfejs dostosowany do tego konkretnego środowiska, to będzie interfejs inny, ale wygodny w użyciu, pasujący do tego urządzenia, na jakim to uruchomiliśmy, dostosowany do specyfiki, ale z minimalną potrzebą kustomizacji przez użytkownika.
Bardzo nam też zależało na tym, żeby funkcjonalność dostępna na małych wyświetlaczach telefonów komórkowych była dostosowana do wielkości właśnie tych wyświetlaczy. Pokazywał trochę na ten temat Kornel w sesji na temat raportów. I ostatnia rzecz, na którą chciałbym jeszcze dzisiaj zwrócić uwagę, to filtry definiowalne w www oraz zaawansowane filtrowanie w aplikacji mobilnej. Te wszystkie rzeczy pokażę Państwu podczas ostatniej prezentacji na programie w tej sesji. Więc zostało nam jeszcze parę minut. Zobaczmy, jak to wygląda w innych interfejsach niż Windows. Jeszcze na moment wróciliśmy do interfejsu Windows, żeby pokazać inbox, w którym do tej pory działaliśmy. Dokładnie ten sam inbox możemy zobaczyć w interfejsie www. Te same zadania, inaczej trochę skonstruowane, żeby to było czytelne. Jeżeli sobie włączymy prawy panel, który jest pewną nowością w ostatnich wersjach, to jesteśmy w stanie również w przeglądarce uzyskać pełne informacje na temat dokumentu, konwersacji, załączników, działań i akcji z tym związanych. Oraz tutaj również mamy dostępną od razu historię, gdzie możemy prześledzić, skąd dokument wziął się w naszym inboxie. Czyli dokładnie ta sama funkcjonalność, inaczej zbudowana po to, żeby było to czytelne i używalne wygodnie w przeglądarce, jest dostępna z poziomu www. Co ważne, tak przygotowany układ jesteśmy w stanie zapisać pod jakąś konkretną nazwą. Możemy te układy oczywiście również udostępniać wszystkim czy innym użytkownikom. I następnie po takim zapisaniu mamy w menu układ dostępny do ponownego wykorzystania. Oprócz tego, że na układach zapisujemy to, jakie mamy włączone panele, które podpięliśmy pod daną listę, możemy wybrać, które kolumny będziemy widzieć na liście, w jaki sposób będą one poukładane, w jakiej szerokości. I co bardzo ważne, mamy tutaj dostępne filtry, dokładnie te same, które zdefiniowaliśmy w interfejsie Windows, czyli jesteśmy w stanie operować na danych w sposób absolutnie analogiczny, bez dodatkowej konfiguracji. Przejdźmy do interfejsu na telefonie. Znów wspomniany inbox, ten sam, te same zadania i tutaj bardzo specyficzna, bardzo ciekawa możliwość filtrowania zadań. Oczywiście dostępne te filtry standardowe, które mamy w Windows, ale i dedykowany konstruktor wyszukiwania zorientowany dla telefonów komórkowych, bardzo wygodny w obsłudze pod kciukiem. Także te same funkcje w różnych interfejsach, bardzo specyficznie realizowane po to, żeby uzyskać jak największą ergonomię pracy z systemem.
Zmierzamy już do podsumowania tej szybkiej prezentacji. Tak jak wspomniałem, nie ma możliwości, żebym opowiedział o wszystkich zagadnieniach związanych z ergonomią pracy, o których opowiedzieć bym chciał. Skupiłem się na kilku i na, myślę, dość mocnym przekazaniu Państwu informacji, że mocno stawiamy na to, żeby ergonomia dotyczyła każdego interfejsu, który oferujemy. Żeby z systemu można było korzystać wygodnie, wydajnie i z przyjemnością, niezależnie od tego, czy robi się to z telefonu komórkowego w pociągu, z laptopa na fotelu, czy przy biurku z dwoma monitorami o dużej rozdzielczości. Nowość, na którą chciałbym zwrócić Państwa uwagę, to analiza historii zadań dostępna pod jednym przyciskiem. Nie trzeba niczego konfigurować, nie trzeba niczego kupować po wgraniu nowej wersji 22.1, która już od ponad miesiąca jest na rynku. Po przejściu konwersji ta analiza historii zadań będzie dostępna dla wszystkich użytkowników. Będzie można łatwo sprawdzić, co, kto, kiedy wykonał, w jakim czasie, połączyć to z alertowaniem, z akcjami automatycznymi. Mamy naprawdę bardzo duże BPM-owe narzędzie do zarządzania swoim czasem pracy i czasem pracy pracowników. Chciałem jeszcze raz zwrócić uwagę, że mamy rozbudowane możliwości dostosowania wyglądu do konkretnych potrzeb. Listy można kolorować, układać, korzystać z paneli w trybach zaawansowanych również na dwóch monitorach i wszystko na koniec można po odfiltrowaniu, po układaniu zapisać w formie układu. Te układy to jest niezwykle ważna rzecz. W połączeniu z listami definiowalnymi możemy w zasadzie przygotować każdy system do specyficznych potrzeb każdego klienta. Ma to wielki związek z tym rozwojem platformy low-codowej, nad którą pracujemy już te kilkanaście lat. To jest nie tylko możliwość przygotowania aplikacji, ale pewność, że ta aplikacja będzie działać w sposób przyjazny dla użytkownika, co w przypadku systemów low-codowych nie jest takie oczywiste, żeby jednocześnie dać narzędzie, które potrafi wykonać bardzo różne aplikacje na bardzo różne interfejsy i jednocześnie będzie to bardzo przyjazne w konkretnych scenariuszach zastosowań konkretnego użytkownika. To wszystko, co ja Państwu chciałem dzisiaj w tej krótkiej prezentacji przekazać. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Za chwilę będę też dyżurował na czacie. Jeżeli będą jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. Parę minut przerwy i zaczynamy kolejną prezentację. Dziękuję.